Był czas żniw, jest czas zabawy. W niedzielę 21 sierpnia podczas dożynek województwa łódzkiego podziękowano za tegoroczne plony. Miód z łódzkich pasiek był rozdawany razem z dożynkowym chlebem. Uroczystość prowadził marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber.
O zachowanie swojego terytorium.
Chleb zawsze budził emocje i zawsze do niego przykładaliśmy wielką wagę, ale są chwile w pokoju, kiedy jakby na chwilę zapominamy o tej wartości, nie doceniamy tego, uważamy, że to mamy, że to zawsze, zawsze będzie.
To zmagania, których stawką jest również to, jakie będą przyszłe losy naszego kraju. Polscy rolnicy dobrze rozumieją dramat wschodnich sąsiadów, widząc ludzkie cierpienia, nieobsiane pola, zniszczone gospodarstwa, rozkradane na wielką skalę plony.
Potem przychodzi taki moment, gdy wojna utrudnia dostęp do chleba wielu ludziom.
Dziękuję wszystkim środowiskom wiejskim w całej Polsce za solidarność z walczącą Ukrainą i ogromne wsparcie udzielone w ostatnich miesiącach uchodźcom wojennym.
I wtedy nagle spostrzegamy, jak ważne to jest, żeby ten chleb mieć. Jak ważne jest to, żeby zapewnić swoim mieszkańcom, mieszkańcom swojego kraju dostęp do chleba, po prostu dostęp do chleba.
Wspólnie raz jeszcze pokazaliśmy, że potrafimy wspaniale mobilizować się w chwilach historycznej próby. Jako naród i społeczeństwo dajemy świadectwo chrześcijańskiej i humanitarnej postawy.
I myślę, że wtedy ranga, waga, znaczenie chleba nagle w naszych oczach niewspółmiernie rośnie.
Jednym ze skutków
Po mszy świętej i ceremoniale dożynkowym wszyscy uczestnicy przeszli w barwnym korowodzie do Parku Solidarności, gdzie odbył się wielki plenerowy piknik rodzinny. W pobliżu sceny stanął również mobilny, wirtualny Teatr Historii.
Te najbliższe powiaty naszego regionu są tutaj bardzo licznie reprezentowane i myślę, że całe otoczenie rolników też jest to chwila, kiedy spotykają się również instytucje świadczące usługi na rzecz rolników, czy to Agencja Restrukturyzacji, czy KRUS, czy inne instytucje, KOWR, Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolniczego.
Za to niezwykle ważne bezpieczeństwo, które jest na równi z bezpieczeństwem obronnym, tak dzisiaj ważnym, i bezpieczeństwem energetycznym. Bezpieczeństwo obronne jest wielkim wyzwaniem. Musimy wzmacniać nasze siły obronne i to robimy w Polsce.
Wszyscy ci, którzy pracują na rzecz rolników.
Mam nadzieję, że to będzie również w całej Europie.
Niebanalne i niewątpliwie istotne jest też to, że możemy spotkać się również z pszczelarzami.
Bezpieczeństwo energetyczne jest zagrożone. Wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę i odczuwają to również rolnicy, choćby w cenach nawozów.
To ważne, byśmy nie tylko pokazywali, że jesteśmy regionem mlekiem płynącym, jeśli chodzi o produkcję zwierzęcą, ale także miodem płynącym, bo bardzo wiele pasiek jest właśnie w naszym regionie.
I skoro o tym wspominam, to chcę bardzo podziękować polskiemu rządowi, wspólnie
Bardzo się cieszę, że właśnie Radomsko jest gospodarzem dożynek, zwłaszcza że ziemia radomszczańska jest ziemią rolniczą.
Na czele. Drodzy Państwo, pan wicepremier Henryk Kowalczyk skierował list do Państwa na tą uroczystość, adres, ale pozwólcie, że nie będę go czytał, tylko powiem dwa słowa, co w tym liście jest.
My tu mamy bardzo dużo gmin, które są gminami typowo rolniczymi. Bardzo się cieszę, że spotkał nas ten zaszczyt.
Pan premier Henryk Kowalczyk dziękuje polskiej wsi za trud, za zaangażowanie, za pomoc Ukraińcom.
Pan marszałek województwa łódzkiego zaufał i razem z panem prezydentem Jarosławem Ferencem, z panią starostą Beatą Pokorą te dożynki tutaj są organizowane.
I na koniec stwierdził,
Podczas dożynek rozstrzygnięto konkurs Łódzkie Smakuje. Jury oceniało dania i desery przygotowane przez koła z całego województwa łódzkiego. Świętowano także 20. Wojewódzki Dzień Pszczelarza oraz nagrodzono sołtysów i uczestników konkursu Sołtys na Plus.
Nie ma takich słów, które można byłoby ostatecznie zredagować, by wyrazić wdzięczność rolnikom naszego regionu, bo przecież to oni produkują zdrową żywność.
gospodarstw. Dziękuję za to, że te gospodarstwa tak znakomicie przyczyniają się do wzmacniania naszego bezpieczeństwa żywnościowego. Niektórym się wydaje, że rolnictwo, żeby było wydajne, musi się składać z wielkich gospodarstw.
Nasza żywność jest dobra, nasza żywność jest smaczna, nasza żywność jest zdrowa i to właśnie dzięki nim.
tworzy się zatroskanie o to, co przyniesie przyszłość.
Wszystkim rolnikom życzę tego, aby zawsze, co roku mogli w spokoju pracować, żeby żadne okoliczności zewnętrzne, żadne Straszne warunki pogodowe nie utrudniały im pracy, żeby mogli z radością świętować swoje plony, swój dorobek.
Z wielką stanowczością wspieram wszystkie działania rządu, które mają pomóc mieszkańcom wsi, takie Obniżki podatków w ramach tarcz legislacyjnych, czy dopłat do nawozów lub węgla opałowego. Władze Rzeczypospolitej Polskiej robią również bardzo wiele, aby łagodzić międzynarodowy kryzys na rynku żywnościowym, dbając zarazem, aby wszyscy
Serdecznego spokoju, bezpieczeństwa wszystkim rolnikom życzę.
Dożynki województwa łódzkiego to także spora dawka znakomitej muzyki. Jako pierwsi na scenie zaprezentowali się artyści ludowi, zespoły Ciebiałdowianie, Piliczanie oraz Bałdrzychowianie. Później przyszedł czas na gwiazdy. Publiczność bawiła się przy przebojach zespołów Turnioki i Fil oraz z Dawidem Kwiatkowskim i Rayem Wilsonem.